RentPackage. Bezpłatna reklamowa platforma do zarządzania wynajmem nieruchomości online. Podpisz umowę online. Zarządzaj swoim lokatorem. Zarządzaj swoim domem do wynajmu. Zarządzaj swoją bazą lokali do wynajmu. www.rentpackage.com.
Witam wszystkich, jestem Pach. Dzisiaj pokażę wam, jak efektywnie zapobiec i pozbyć się karaluchów i muchówek łazienkowych. Na stole znajduje się mały karaluch i muchówki łazienkowe na ścianie. Aby zapobiec przedostawaniu się karaluchów do domu przez odpływy, najlepiej jest stosować syfony do wewnętrznych i zewnętrznych rur odpływowych. Syfon to urządzenie, które tworzy zamknięcie hydrauliczne, zapobiegające przedostawaniu się gazu z kanalizacji lub owadów do domów. Jeśli w odpływie nie ma wody, karaluchy nadal mają szansę wydostać się do środka. Będziemy musieli znaleźć możliwe punkty wejścia i uszczelnić pęknięcia i szczeliny, aby skutecznie zapobiec karaluchom. Po pierwsze, nie ma syfonu w rurze odpływowej w blacie kuchennym. Nie mogło to zapobiec przedostaniu się karaluchów. Więc znaleźliśmy trzy pęknięcia i szczeliny do uszczelnienia. Użyj taśmy do uszczelnienia otworu przelewowego zlewu. Sitko filtra spustowego posiada otwory. Dodaj siatkę filtracyjną o drobnych oczkach, aby zapobiec przedostaniu się małych karaluchów. Wskazówki. Zwróć uwagę na rozmiar oczek. Ta niebieska siatka posiada większe oczka, więc małe karaluchy mogą się przedostać. Ta biała siatka ma mniejsze oczka, co może bardziej skutecznie zapobiec przedostaniu się karaluchów. Pęknięcia i szczeliny rury spustowej zlewu uszczelnij silikonowym uszczelniaczem. Zmocz palec w detergencie lub wodzie z mydłem, a następnie rozprowadź silikon ręcznie. W ten sposób zapobiegniesz lepkości palców. Odpływ podłogowy nie zapobiega karaluchom. Do otwarcia pokrywy odpływu należy użyć płaskiego śrubokręta. Dodaj filtr spustowy. Siatka jest trochę za duża. Dodaj siatkę filtracyjną, aby bardziej skutecznie zapobiec karaluchom.
Na koniec, załóż z powrotem pokrywę. Wokół rury spustowej pralki są również pęknięcia i szczeliny. Włóż uszczelkę rury spustowej. Nie będzie żadnych szczelin, przez które karaluchy mogłyby się przedostać. W ten sposób zapobiegamy karaluchom i muchówkom łazienkowym. To wszystko na dzisiaj.
Ten film jest udostępniony przez Technologia RentPackage.